Słowacja. Okolice Wielkiej Fatry. Via ferrata Dwie Wieże. Naprzód. Parking Ferrata Dwie Wieże. Ubieramy Danusie sprzęt. A Dwie Wieże. A dokładnie tam. Będzie na górę wchodzić. Dojść do Via Ferraty z parkingu można na dwa sposoby. Zielonym szlakiem lub ścieżką. Prostsze i mniej męczące jest podejście ścieżką. Za to podejście szlakiem jest ciekawsze. Mija się po drodze kilka formacji skalnych. Czas podejścia obiema drogami to około 15 minut. Stanowi całkiem mocną rozgrzewkę przed ferratowaniem. Jest dość stromo. No dobrze, my już na miejscu. Za obu wspólną zgodą, podparci wzajemnym do siebie zaufaniem, zaczynamy znowu zaliczać. Oczywiście poszczególne drogi ferraty, no.
New waves flow, yeah, we got the magic. Bright beats, yeah, our sound is graphic. No feature, yeah, it's so classic. New dawns are here, the mood is ecstatic. Bright beats, yeah, our smiles authentic.
Czasami ma się wrażenie, że ferrata została poprowadzona dla tych mocno ponad przeciętnego wzrostu. Trzeba daleko sięgać. Jestem przeciętniakiem wzrostowym, więc musiałem się czasami deczko napinać. No podobno wyżsi mają w życiu łatwiej, ale niżsi żyją dłużej. W sumie nie wiem co lepsze.
We don't need a plea. On the sidewalk where the streets heartbeat.
Zejście z ferraty, aby wrócić do punktu startowego, było często samo w sobie ciekawe i ekscytujące. Pełno luźnego pyłu i kamieni absorbowało uwagę dość mocno. Ruszyliśmy na Via Ferratę w miarę wcześnie. Pomimo tego, po jednej, dwóch godzinach zaczęło się robić tłoczno i trzeba było czekać na swoją kolej, aby się wpiąć w żelazną.
Yes, and we pray that I got to know that we can eat it because we're kissing. So we pray that I stop and look
Via ferrata zawiera na drogach dwa linowe mostki. Akurat mi to pasuje, lubię takie urozmaicenie.
Mama hit the up before that your soul's okay for no stand no.
Dwie wieże nie są jakieś widokowe, ale można czasami jakąś ciekawą panoramę złapać.
Via ferrata Dwie Wieże? Według nas fajne miejsce, taki ogródek ferratowy. Krótkie podejście, wszystko w jednym miejscu, nie ochodzisz się, a się powspinasz.
Yeah, our sound is graphic,
Zrobiło się tłoczno. Na Via Ferratę zaczęły dołączać kolejne grupy żądnych adrenaliny turystów. Czas na nas. Trzymajcie się. Do zobaczenia na szlaku.